Dzień dobry przy czwartku, drodzy widzowie. Czwartek, trzydziestego pierwszego października. Popatrzcie, jak się pięknie krajobraz u mnie zmienił. Jak się zażółciło, że tak powiem. Drzewa się pięknie poprzebarwiały. No niestety, pogoda jaka jest, każdy widzi. Ale żółto się bardzo zrobiło u mnie. To takie szybkie nagranie, zanim ruszę do pracy, bo jest godzina szósta trzydzieści, a będziemy działać coś po południu. Zapraszam na film. Cześć ponownie. Witajcie, drodzy widzowie. No nie da się ukryć, jesień wkroczyła do nas bardzo, bardzo mocno. To, co wam rano pokazywałem, popatrzcie, jak tu żółto się zrobiło. Kurde, liście poopadały. Grabienia teraz. Coś innego wam chciałem pokazać. Zauważcie jedną rzecz, jak ładnie moje owieczki golą trawkę. Tutaj prawdopodobnie widzicie, ostatnio było o tak. Tu, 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 tu i o tak było. I dokładnie tutaj widać, jak jest ładnie wygolone. Popatrzcie teraz tutaj. Trawka, przestawiłem trochę ogrodzenie i widać, gdzie nie sięgają, gdzie jest ładna trawa, a gdzie już ładnie wygoliły. Jeszcze dziś ich tutaj zostawię. Dzisiaj mamy czwartek. Być może jeszcze nawet jutro zostaną, ale w sobotę będę to musiał jakoś przestawić. Z tym, że widzicie, po tej linii już za dużo nie zdziałam. Mogę bardziej wyprostować w tą stronę. Natomiast stamtąd będę musiał przeciągnąć od tego rogu. Czekajcie, czy wy dobrze widzicie? Stąd, od tego rogu będę musiał przeciągnąć tak na wprost. I może się uda o tutaj troszeczkę tej trawy. Tak jakby to przedłużymy, może tutaj. Tu jest przepiękna trawa, kurczę. Pamiętacie, tu kiedyś miałem wybieg. I tu jest bardzo ładna trawa, bardzo ładna zasiana trawa była i, i kurczę, ładnie się tutaj zazieleniło. I jakby to się udało, ale nie mam takiego długiego płotu i zastanawiam się, czy czasem nie powinienem drugiego takiego kupić, żeby tutaj właśnie wygrodzić im, bo tu by miały naprawdę super. Jaki plus takich ogrodzeń?
Minusy to już wam mówiłem, nie? Że tam słabo się rozkłada, że, że trzeba o tak naciągać, bo inaczej jest powyginane, tak jak o tutaj. Więc ja się tutaj wspomagam jakimiś różnymi tutaj rzeczami, które mogę się podeprzeć, tak? Natomiast plusem ogromnym jest to, że przestawiałem ostatnio ten płocik, płotek, ten, ten wybieg yy, w sobotę. W sobotę przestawiałem i od soboty ani źdźbła siana nie dałem owcom. Owszem, tam rzucę im jakąś kukurydzę, jakiś owies, tam troszeczkę taką, taką łyżkę, nie, dziennie. Natomiast one żyją na trawce. I to jest super sprawa, powiem wam, bo odciąża mnie to po prostu. Raz, że zapasy siana mi tak szybko nie znikają, a drugi raz, no wiecie, rozstawiam na tydzień, zapominam o temacie. Woda, ewentualnie jakieś zboże i jest super. I jak się zaokrągliły, poczekajcie. Ja muszę wyłączyć pastucha, bo jak pamiętacie albo i nie, mocno kopię. Bardzo mocno kopię. Dlatego wyłączymy pastucha. Momencik. Cześć gołąbki. Co u was słychać? Ale was tu jest, ja cię kręcę. Żeby im się te owce tak mnożyły jak te gołębie. To by było git. Dobra, musimy tam się teraz jakoś przeczołgać. Tu jest najniżej, idziemy tu. Brrr, tu, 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 tu. Ciach, ciach. Jesteśmy na wybiegu. Jesteśmy na wybiegu. Popatrzcie, jak owieczki się zaokrągliły. Nawet Wacuś, jaką ma dupkę okrągłą. A Wacuś już nabiera takiej grzywy, jakby tutaj widzicie, tak od przodu. Jak to samiec, nie? Taką grzywę ma. No co? Co to za strachy? Co wy się boicie? Szefa się boicie? No to już źle z wami. Pokażcie się z boku. O, patrzcie. Jakie okrągłe dupki. A, chyba im dobrze. Tutaj u mnie. Zapasły się troszeczkę. No dobra. Otwieramy ich. Bo po to przyszedłem do nich. Wodę widzę mają jeszcze, więc tylko otworzę i... I tyle. Ejejej. Ja ich tak otwieram tutaj, przystawiam, żeby czasami jak w pędzie wbiegają tutaj, to widziałem, że po prostu we trzy jak się wepchnąłem w tą furtkę, to się zatrzasnęła, więc podstawiam w ten sposób, żeby utrudnić im jakby wbieganie w trzy naraz. Bo takie mają dziwne zapędy, może nawet tak bardziej, o, coś takiego. No dobra.
Tak wygląda plac budowy. Kurde, mam jeden problem, drodzy widzowie. Pamiętacie odcinek, w którym ziemniaczki przywiozłem? I było tego no ponad chyba półtorej tony, jeśli dobrze pamiętam. I tak, do busa wrzucić sam. Z busa wrzucić, zrzucić sam. I efekt jaki? Ano taki, że mnie tak w kręgosłupie łupie od tygodnia, że szok po prostu. Ciężko mi podnieść jeden krawę-, jedno obrzeże. To nawet nie jest krawężnik, to jest obrzeże. Krawężnik jest przez dużo, dużo grubszy, a i tak ból jak choroba. Więc trochę mnie to spowalnia. Dobra, pastuch. Ech, pastuch włączony. Troszkę mnie to spowalnia. Słuchajcie, jak ma ktoś jakiś patent, tylko wiecie, ja nie mówię o podnośnikach tych takich, że tak powiem, profesjonalnych, bo ja nie będę żył z układania obrzeży ani kostki, więc nie potrzebuję profesjonalnych rozwiązań, ale jakby to fajnie zrobić, żeby kurczę tak się nie męczyć. Wiecie, najgorsze jest to, jak kładziecie obrzeże, tu niby wszystko pasuje, a pół centymetra na przykład za nisko. No i weź, drzyj to, kurczę, do góry z powrotem. Masakra. O, patrzcie, jak ładnie nawożą mi od razu. Tutaj, gdzie jedzą, to mi cały trawnik nawożą. No, więc jak ktoś ma taki patent, dajcie znać, chętnie posłucham, może coś sobie wdrożę, bo nie ma dużo tych krawężników, ale no samemu powiem wam, ciężko się to układa. Tu jest ładnie wykorytowane podkładzenie. Zwożę sobie powoli te krawężniki, bo ja je mam aż tam, tam koło, koło saby. Tu muszę kawałeczek dociąć. Już nawet takie paski, wiecie, na takich paskach je kładę i sobie mogę wtedy je łatwiej podnieść, nie? Ale mimo wszystko, no jest to ciężar, który ostatnio na mój kręgosłup coś nie bardzo działa. Już nawet taki pas mam założony, bo kurczę, po prostu boli ten kręgosłup. Tu jeszcze bym chciał trochę zwalczyć przed śniegiem tego drzewa. Kurczę, czasu mi na wszystko brakuje. Pokażę wam, jak wygląda, jak wygląda to moje przyszłe pastwisko. Jak wygląda ten poplon, który został zasiany, czyli żyto. No i od razu widać, widzicie, gdzie, yy, gdzie było jakieś nawożenie czy coś, nie? Nie to, że ja jakoś sztucznie nawoziłem, ale tutaj było, tutaj był kiedyś obornik wyrzucony od przepiórek i od razu widać ten moment. W ogóle tu było przekopane. Tam dalej, taka ciemna ta, tam było ognisko palone przeważnie i tam pełno tego popiołu. No i jest, tak to wygląda.
Myślę, że trawka naprawdę zacna. Trawka, no nie trawka, zboże, tak? Nie posionym chodzę, ale no trudno. Przejdę trochę, pokażę wam co i jak. Jak to wygląda. Widzicie? O, tu jest to miejsce, gdzie były ogniska palone, gdzie było dużo tego popiołu. I też widać od razu lepiej. Dużo fajniej ta trawka wygląda. Tutaj nie było nic. Kurczę, trawka, cały czas trawka i trawka. To żadna trawka, zboże. Tutaj kaszanka, nie? Słabo. Tutaj chodziłem i sypa-, sypałem popiołem z kominka. I też, widzicie, jest dużo lepiej. Dużo. Przejdźmy tam dalej. Przejdźmy tam dalej i zobaczmy, co tutaj się dzieje. Ja tu nie byłem. O! I tu mam ten mały problem. Widzicie? Mały, nie mały. O, po tym poznacie na pewno. To właśnie, te sarenki kochane. Znalazły sobie teraz darmową wyżerkę. Codziennie rano przychodzą tutaj i zjadają mi to zboże. Nie wiem, czy to dobrze, czy nie. No, zależało mi, żeby to było jak najbardziej duże i zielone, żeby to przeorać. Jak one to strzygą, no to tak nie bardzo trochę. O, tutaj podpatrzycie mojego sąsiada, który się buduje. Coraz większy to ten domek jego. Ale dobra, czekajcie. No i tu widzicie, tu jest trochę słabiej. O, tak jak popatrzycie, od razu widać, gdzie jest trochę lepiej, gdzie jest trochę słabiej. I mam nadzieję, że właśnie ten problem rozwiążemy tym poplonem. Przeoramy go i powinno być dobrze. No patrzcie, tak jak tu. No jest kaszanka, nie? W porównaniu na przykład z tamtą częścią. Nawet tu jest troszeczkę lepiej. No jeszcze, jeszcze tutaj troszkę zabiegów trzeba zrobić, żeby to fajnie wyglądało. A tutaj jakiś solidny, naprawdę duży dom powstaje. Będę miał jakiegoś dużego sąsiada. W sensie z dużym domem, o tak. Nie wiem, czy on jest duży, czy nie. <laughs> Chyba nie. Znaczy widziałem go. Dobra, przejdźmy do końca. Do końca przejdźmy, zobaczmy, co tutaj się dzieje. Tyle. Dalej nie będziemy szli. Tak to wygląda. Spora budowa, nie? Nawet nie wiem, co to te słupy są. Coś, coś chyba... Jakieś papierki przychodziły, że ten sąsiad będzie ogród zimowy budował i nie wiem, czy to właśnie te słupy nie są pod ten ogród, o te. Ten, ten i ten, ale to nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, nieważne. Nie będziemy się zajmować obcą osobą. Idziemy po tego kamienia. Ech, idziemy po tego kamienia i coś tam podziałamy. Chodź pan. O ty dziadu, jedną ręką będzie ciężko. Uff.
Ciężko jedną ręką. No ale ocencie sami, dajcie znać, czy to dobrze wygląda, czy nie. Na mój amatorski, że tak powiem, rozumek, wydaje mi się, że nie wygląda to źle. Zwłaszcza, że... O! To, o, to jest właśnie, co chcę wam pokazać. Patrzcie, jak są wystrzyżone. I to jest zasługa tych dziadów, o których pełno tu jest śladów. Wygolone jak kosiarą, kurde. Ja je przeganiam, ale wiecie, to jest taka trochę walka z wiatrakami, bo one przychodzą bardzo, bardzo wcześnie rano. Piąta, czwarta czasami. Więc no nie będę codziennie nocy zarywał, żeby przegonić te sarenki. Mam nadzieję, że jak tu się sąsiad wybuduje, to się ogrodzi. A jak tu się ogrodzi, to już zamknie drogę jakby, bo one teraz przychodzą zza mojego płotu, tą ścianę nie mam zagrodzoną. Zza mojego płotu przychodzą jak ten kibelek tam i tu wchodzą, nie? Jak sąsiad się zamknie, a ten sąsiad ma plac aż, aż gdzieś o tu między tymi dwoma słupkami dotąd, no to naprawdę dużo ogrodzi. Ja sobie ten kawałek przegrodzę, o tu, i tutaj zamkniemy i już powinno być ok. Już powinienem się pozbyć tego problemu, bo tędy mi nie przechodzą przez ten płot. No ale tam z tyłu tak. Kamień, ktoś chce? Mam na zbyciu. <laughs> Wy, wyślę im postem. <laughs> To by się ktoś zdziwił, jakby pakę otworzył. O, a tu mi się coś nie podoba. Tu mi się coś nie podoba i tu mi się wydaje, że nasz rudy koleżka sobie działa. A jak sobie tędy przechodzi, o ścieżkę wydeptał. O, to już mam rozwiązanie dla kamienia. O, masz dziadu. Trochę ci życie utrudnię, żeby ci tak łatwo nie było. O. No. Dwa w jednym. Nie muszę go targać i zatkałem dziurę. Lubię takie rozwiązania. Ale nie o tym. Ja dzisiaj jesień wam chciałem, drodzy widzowie, pokazać. Patrzcie, jak to wszystko żółknie pięknie. Listki opadają. No, nie da się ukryć, zima nadchodzi dużymi krokami. Ech, a tu jeszcze tyle tematów, żeby kurczę przed zimą zamknąć. Naprawdę dzień coraz krótszy. Ciężko, ciężko to wszystko pogodzić. Tutaj czosnek już jest zasadzony, przykryty, żeby te dziady czworonożne nie zjadły pędów. Żałujecie mojego głogu. Też mi go szkoda, powiem wam. Też mi go szkoda. O, tutaj leży.
No ale nie było innego wyjścia. Coś tam posadzimy innego. Może nawet głóg, bo tam znalazłem e, takie niewielkie sadzonki w lesie. Więc może nawet głóg zasadzimy z powrotem. No niestety. Raz, że on w samym środku wypadał. Drugi raz te jego korzenie mega, mega utrudniały. Dlatego musiałem go usunąć. Też mi było przykro z tego powodu, bo nie lubię takiej, e, takiej pustki, że tak powiem. Patrzcie. Tą, o tutaj tą dziką gruszkę też będę musiał usunąć, jak w tą stronę się będę rozbudowywał. No i tu takie łyso powstaje wkoło tej mojej budowli. Nie bardzo mi się to podoba. Lubię, jak jest fajnie zadrzewione, ale... No ale tak musiało być, niestety. Tak musiało być. Drodzy widzowie, dziś postaram się coś tutaj ruszyć. Wiercić jeszcze nie mogę. Czekam, aż zaschnie, przynajmniej do soboty, czyli tydzień chciałbym poczekać, aż ten beton stwardnieje i dopiero wtedy będziemy działać. Nawet nieźle to wygląda. Tak jak sobie zerkniecie. Nie wygląda to źle. Ktoś mówił, że betonem obsadza. Ja miałem resztki tutaj betonu, więc też zostały wylane, żeby usztywnić troszeczkę, ale generalnie w piasku to robię. Myślę, że tu nie będzie jakichś nie wiadomo obciążeń ani nic. Nikt tym nie będzie też ruszał, więc powinno być dobrze. W samym piasku powinno być ok. Oczywiście tu będziemy trochę zbierać tej ziemi. Tu więcej, tu już mniej, bo jest trochę zebrane i rzucimy piach. Wszystko będzie piaskiem, łatwiejszy w utrzymaniu czystości. Wchłania wilgoć po tych główienkach, więc powinno być dobrze. Idę ich karmić, zaraz do Was wracam.